W kolejnym odcinku trójkolorowego vloga. Dzisiaj podsumujemy sobie krótko ten ostatni mecz, który był rozgrywany przy Bukowej, czyli kolejna wygrana G K S-u Katowice. Będziemy rozmawiać jeszcze o starciu z Lechem Poznań. No i temat, myślę, że chyba grzejący wszystkich. Moje może zdanie, bo nie będę się wypowiadał za wszystkich kibiców, bo różne zdania krążą na temat tego odejścia Sebastiana Bergiera z G K S-u Katowice. Zacznijmy najpierw od tego ostatniego spotkania. G K S Katowice pokonał Cracovię. Mogliśmy oglądać w końcu rywalizujących kibiców Gieksy z kibicami drużyny przyjezdnej, którzy nie pałają miłością naszego klubu, czyli można powiedzieć, że oficjalnie sektor gości został otwarty. Oprawa, którą zademonstrowali kibice Cracovii G K S-u, tych, który też mocno wypełnił ten sektor, była dziwna, w sensie bardzo fajne machajki, ale to, co odpalili, co tam się trochę tliło i dymiło, nie wiem, co miało oznaczać, nie było to jakoś wybitnie ani ładne, ani e, ciekawe, więc y, taka trójeczka, jeżeli chodzi o oceny do wystawienia, bo fajnie, że cokolwiek zaprezentowali. Jeżeli chodzi o kwestie akustyczne, to też całkiem dobrze ich było słychać, w czym chyba pomaga też nasz stadion, co bardzo pomaga też zmobilizować nasz blaszak do tego głośniejszego dopingu. Na boisku było różnie. Tak z poprzedniego meczu wydaje mi się, że ta Cracovia miała trochę więcej sytuacji. Na pewno bramka szybko strzelona pomogła naszej drużynie uwierzyć, żeby grać w końcu też swoje, bo gdzieś tam na tą wiosnę większość opinii jest taka, że no to nie jest już taka gra co na wiosnę, choć punktów na mecz jest więcej i to chyba nie trochę więcej, a znacznie więcej, więc to też, jeżeli <laughs> tak gramy i tak punktujemy, no to grajmy tak dalej, bo tych punktów naprawdę mamy dużo i nasza pozycja w tabeli aktualnie jest dość ciekawa i te dwa mecze kolejne mogą również sporo w naszej lidze namieszać. Tak ciężko ocenić to spotkanie też. Znowu gramy bez Sebastiana Bergiera, ale już wiemy konkretnie dlaczego. Wiedzieliśmy, że był kontuzjowany, ale jeszcze do tego tematu wrócimy. Fajnie, wydaje mi się, że znowu fajnie pokazał się duet Repka-Kowalczyk, Repka z kolejną bramką. Wrócił do składu Marcin Wasielewski i Filip Szymczak też miał kilka fajnych momentów, choć opinie o jego występie są różne. W Cracovii zdecydowanie najlepszym zawodnikiem Kalman. Bardzo duże zamieszanie. Z tego, co już dzisiaj widziałem, to Cracovia podziękowała Kalmanowi za reprezentowanie ich barw, czyli to oznacza tyle, że Kalmana już w Krakowie nie zobaczymy. Pytanie, czy zobaczymy go gdzieś jeszcze w naszej Ekstraklasie. A patrząc na to, co w niedzielę, to w niedzielę no, myślę, że spotkanie kolejki, bo G K S Katowice, nie grając o nic, przynajmniej tak to się wszem i wobec mówi, właśnie ma czystą głowę i może tutaj powalczyć o zwycięstwo, a Lech gra o mistrza, czyli mamy spotkanie, w którym G K S Katowice może mocno przeszkodzić w tym, w tej walce o mistrzostwo Lechowi Poznań. My do Lecha Poznań nie, nie możemy mieć generalnie żadnych złych emocji, bo i Antek Kozubal wypożyczony z Lecha nam mocno pomógł i kilku innych zawodników wcześniej. I teraz Lech nam wypożyczył Szymczaka, z którego nie będziemy mogli skorzystać, więc my też mamy taką fajną współpracę między klubami, można powiedzieć, aczkolwiek nikt tutaj nie będzie się nikomu podkładał i mamy nadzieję, że po prostu dzięki temu zobaczymy dobre widowisko, no bo Lech będzie musiał od pierwszych minut ruszyć do ataku, a nasza drużyna też lubi grać z kontrataku, lubi utrzymywać się przy piłce, no i bądźmy ciekawi, jak to będzie wyglądać, czy będziemy rozgrywać od bramki przy atakującym Lechu, który ma bardzo dobrych zawodników, no i będziemy mogli gościć znowu Antka Kozubala, którego pewnie miło będzie na Nowej Bukowej oglądać. Przechodząc do meczu, to jeżeli nie macie biletu, będzie, będą pewnie jakieś zwroty jeszcze przed meczem, więc śledźcie stronę internetową. Mecz oczywiście w niedzielę, mam nadzieję, że doping również dopisze i większość tych trybun włączy się do dopingowania naszej drużyny. Oczywiście będzie również ekipa Lecha Poznań, która na pewno wykupi sto procent biletów w sektorze gości i na pewno będzie się dobrze prezentować, bo z tego Kolejorz jest znany i mam nadzieję, że właśnie po tym meczu będziemy mieli świetne właśnie wspomnienia z takiej kibicowskiej atmosfery meczu. A jeżeli chodzi o Sebastiana Bergiera. Sebastian Bergier no, miał złamaną rękę, przynajmniej dłoń, też nawet udostępnił zdjęcie tej ręki. Kontrowersję zapewne wzbudziło zdjęcie z podpisania kontraktu w Widzewie, gdzie nie miał już nic na tej ręce. No i jak zawodnik tłumaczy, no przecież też to kąpieli, tą ortezę zdejmuje. Nie znam dokładnej oczywiście analizy lekarzy, na pewno są zawodnicy, którzy z taką kontuzją grali, no ale tak jest, że no chyba takich kontraktów nie negocjuje się z dnia na dzień i wydaje się, że też Sebastian miał z tyłu głowy, że rozmawia o przejściu do innego klubu i no nie chce narażać się dodatkowo zdrowotnie.
Pewnie też konsultacja lekarza z reguły jest taka, że jednak patrzy na zdrowie, więc na pewno lekarz sugerował, żeby nie grać. Wiemy, że zawodnicy na własną odpowiedzialność często po prostu grają dalej. Decyzja Sebastiana, trudno też go jakoś atakować o to, że nie wypełnił liczby minut, no bo przecież on nie był pierwszym wyborem Rafała Góraka na jesień, on nie był pierwszym wyborem też w niektórych spotkaniach, jak dołączył do nas Szymczak. Wiadomo, że rywalizacja na pozycji musi być, ale gdyby był częściej wystawiany w rundzie jesiennej, to być może Zrelak nie miałby urazu tak szybko, a Sebastian Bergier miałby szybciej te minuty wypełnione, więc też ciężko dziwić się zawodnikowi, że akurat w tym momencie przy takiej ofercie i trzyletnim kontrakcie i pewnie sporej podwyżce zdecydował się przejść do innego klubu i można mu życzyć powodzenia, gratulować. On też dużo wniósł do naszego klubu, jeżeli chodzi o awans. Sposób pożegnania, można powiedzieć, i to dopiero po konferencji, chyba nie dżentelmeński, bo jeżeli trener dowiaduje się o tym es em esem w wtorek, z tego co zrozumiałem, no to tutaj jest to trochę niedżentelmeńskie. Wydaje mi się, że trener akurat aktualnie, przynajmniej przy tej wiedzy, którą mamy, no ma chyba dosyć dobrą relację z zawodnikami, no i tutaj taki strzał mokrą szmatą, bo tak to należy nazwać. Nieprzyjęcie oferty to jest normalne, rozmowy z innymi klubami to, to jest normalne. Pytanie, jaki wpływ w takiej sytuacji ma menadżer zawodnika, bo zawodnik też często no nie decyduje sam, menadżer też decyduje razem z zawodnikiem, to też są jego pieniądze, to też jest, to on sprawia pieczę nad zawodnikiem i też bierze za, nie, za to część odpowiedzialności. Także no, sytuacja jest dosyć trudna, na pewno jakiś niesmak jest. E, oczywiście Sebastian, przez to, że chyba też to odejście dla niego jest nieco emocjonalne, tak, a nie inaczej zareagował na Instagramie, publikując i odpisując. Jak widać dla wielu kibiców, którzy też dosyć emocjonalnie do tego podchodzą, chyba po prostu zależało, żeby zawodnik z nami został na przyszły sezon, no bo no, kojarzy się nam z dobrymi chwilami, a nie złymi, no i, i to jest, to jest po prostu przykre. No a jeżeli przecież Sebastian ma coś na sumieniu, no to to zostanie z nim, a nie z nami. My musimy być przygotowani na takie sytuacje. W Ekstraklasie to jest normalne, że się podkupuje zawodników, to jest normalne, że się negocjuje z zawodnikami i się szuka wzmocnień, także musimy się do tego po prostu przyzwyczaić. A tak jak trener powiedział na konferencji prasowej, wydaje się, że mamy w przygotowany taki model gry i jest to tak wszystko wytłumaczone zawodnikom i oni powinni widzieć, co to dla nich też daje, że no powinni chcieć grać. I też Rafał Górak na konferencji zwrócił się do, do dziennikarzy z informacją, że Mateusz Kowalczyk, co najważniejsze, chce grać w G K S-ie Katowice, a wydaje mi się, że Mateusz Kowalczyk to jest kluczowy zawodnik, którego chcielibyśmy utrzymać, oprócz Jędrycha, oprócz Kudły, no i miejmy nadzieję Błąda, który gdzieś tam te ostatnie występy miał trochę gorsze, ale ogólnie to jest zawodnik, który bardzo dużo dla nas wnosi, więc mimo tej całej sytuacji e, trzeba być dobrej myśli, a Sebastianowi życzyć powodzenia i, i tyle. No teraz jest kurz, później on opadnie i pewnie zawodnik też chętnie w jakichś tam wywiadach się szerzej wypowie. Na pewno kwestia symulowania <laughs> złamania nie jest na miejscu, bo to bardzo łatwo sprawdzić, bo przecież i zdjęcia, i na pewno klub, i fizjoterapeuta to wszystko widzieli, przy tym byli. Jeżeli też trener mówi, że to było na treningu, no to no trudno tutaj inaczej do tego podejść. Ja myślę, że tutaj jest kwestia takiego, takiego zachowania, że jednak większość zawodników stara się z kontuzjami grać, a jeszcze biorąc pod uwagę hokeistów, to już nawet nie mówię, bo tam zdarzało się, że grali ze skręconymi kostkami, z problemami ze stopami, z nadgarstkami, także tutaj to też, patrząc na tą naszą wielosekcyjność, na pewno to jest brane pod uwagę. A my będziemy czekać na kolejne spotkanie, będziemy czekać na to, co przygotował dyrektor sportowy, bo gdzieś, no jakiś czas temu oczywiście sam atakowałem dyrektora sportowego, a teraz jestem jakoś taki spokojny, bo jednak jego robota się obroniła i tak patrząc z roku na rok, doświadczenie, które łapał Dawid Dubas, procentuje i miejmy nadzieję, że dzięki temu w przyszłym sezonie będziemy spokojniejsi, więc to tyle. Trzymajmy bardziej chłodne głowy i dopingujmy Gieksę na meczu w niedzielę. Do zobaczenia.